Bardzo ważne, żebyśmy pamiętali, że alkohol to neurodepresant. To jest substancja, która nie tylko uzależnia, obniża nastrój i tak dalej, ale przede wszystkim ona hamuje nasz układ nerwowy, czyli i robi to w sposób sztuczny. Czyli jeżeli jesteście osobami, które mają depresję, czy zaburzenia nastroju, czy nie wiem, A D H D, czy jakiekolwiek problemy, które wymagają na przykład leczenia, albo jesteście na granicy leczenia, to nie wybierajcie alkoholu jako sposobu na to, żeby sobie ulżyć, bo pogarszacie sytuację. Alkohol nie służy do tego, żeby radzić sobie ze swoim nastrojem. On paradoksalnie obniża nastrój, podwyższa poziom lęku, podwyższa poziom stresu. Jest udowodnione, że nakręca depresję, często powoduje depresję. To jest takie w ogóle błędne koło, bo osoby, które mają depresję, często sięgają po alkohol, a alkohol z kolei nasila stany depresyjne. Pamiętajcie o tym, że jeżeli macie tego typu problemy czy tego typu zaburzenia, to alkohol powinien być ostatnią rzeczą, która przyjdzie Wam do głowy jako rozwiązanie. Trzymajcie się.